Cześć, witajcie, z tej strony Zanderek, witam Was bardzo serdecznie na ocenianiu wysp na OneBlocku. W tym odcinku pokażemy Wam, jak wyglądają takie wyspy po kilku dniach od startu od edycji. Zobaczymy, jak nasi gracze się postarali. A w dzisiejszym odcinku jest ze mną Wikuśka, czyli helper trybu OneBlock.
Witam wszystkich.
A i przechodzimy do oceniania. A więc tak, moi drodzy, znajdujemy się na wyspie numer dziesięć w rankingu. Jest to wyspa Wikuśki, czyli akurat e, osoby, z którą tutaj nagrywamy, więc w tym odcinku wyjątkowo Wikuśka e, no, jednej z wysp nie oceni, gdyż e, można by powiedzieć, że mogłaby troszkę tutaj zafałszować e, swoją ocenkę, także ja tutaj będę tylko oceniał, a Wikuśka będzie siedziała na razie cicho na tej wyspie. Mamy tutaj na samym wstępie jakiś magazynek, który jest prawdopodobnie niedokończony, gdyż tutaj pomiędzy nic nie ma, ale być może taki był zamysł. Wychodząc bezpośrednio na zewnątrz mamy jakąś małą platformę, prawdopodobnie jest to coś o wymiarach siedemdziesiąt na siedemdziesiąt, może osiemdziesiąt na osiemdziesiąt. Parę zwierząt, jakaś mała farma, e, jakiś klocek na środku, który prawdopodobnie mógł być jakimś spawnem, albo jest nawet spawnem. Tak to wygląda, nie ma tutaj póki co za wiele. No i obok co? Mamy jakąś małą farmę trzciny, tutaj mamy jakiś mały płotek dosłownie. I poniżej, jak widzimy, nic się nie znajduje. Także tak wygląda wyspa na pozycji dziesięć po dosłownie trzech, czterech dniach od kiedy ta edycja wystartowała. Ja tutaj pozostawiam ocenkę, powiedzmy e, dwa na dziesięć. No, niech będzie dwa na dziesięć, gdyż nie faworyzujemy wysp ze względu na to, że one dopiero e, mają kilka dni, ponieważ no, ranking musi być jednak ujednolicony, więc dajemy tutaj dwa na dziesięć, nie ma żadnej faworyzacji. Oczywiście każda ocena, każda wyspa, która będzie oceniana, dostaje tutaj podpisik, e, który pokazuje, że no, ta tutaj dana wyspa została oceniona. Możecie sobie to wziąć, śmiało, należy do Was. Także tak wygląda wyspa na pozycji dziesięć, a teraz lecimy do wyspy numer dziewięć. Ok, znajdujemy się na wyspie numer dziewięć, jest to wyspa gracza Wezmę Kredyt i tutaj dajmy głos Wikuśce.
No to wyspa nawet duża. Widzimy ładną farmę trzciny, pszenicy, buraczków, małe faremki, zwierzątek, magazyn, malutki, ale ładny. Enchanting. No, jak dla mnie wysepka cztery na dziesięć.
Ale poczekaj, bo tutaj jeszcze są farmy na tej wyspie.
Gdzie są farmy?
No tutaj jak podlecisz z drugiej strony, już się tepam, zobacz sobie. Tutaj jeszcze mamy masywną farmę.
To jest ta wyspa dalej?
Tak, to jest cały czas ta sama wyspa. Także na pierwszy rzut oka może się wydawać, że wyspa jest malutka, ale z jakiegoś powodu na dziewiątym miejscu w rankingu jest. Już wiadomo dlaczego. Mamy tutaj naprawdę fajne podwaliny pod bardzo, bardzo dużą farmę. Jeśli pociągnie ten pomysł i wypełni e, dosłownie całą przestrzeń wyspy, to myślę, że jest w stanie dostać się na pierwsze miejsce w topce, e, zarówno, zarówno wielkości, jak i hajsu. Także e, powodzenia w budowaniu. Jak widzimy, mamy tutaj e, jednego baconika, póki co uzbieranego, także myślę, że naprawdę jest to bardzo perspektywiczna wyspa.
Także moja ocenka tutaj za całokształt również dałbym dwa na dziesięć, gdyż oceniamy generalnie ładność i szyk tych wysp. Póki co za wiele tutaj nie ma, także moja ocena to jest dwa na dziesięć, a twoja?
Dalej cztery na dziesięć. Podoba mi się.
Ok, także standardowo zostawiamy skrzyneczkę, zostawiamy podpisik i lecimy dalej. Ok, znajdujemy się na wyspie numer osiem, jest to wyspa Belli. Bella i wiele cyferek, więc nie będziemy wymieniać. Założyciele wyspy i ziomki. E, o, tu chyba nawet Bella pod wyspą siedzi, chodź tutaj zobacz. Tutaj widzę podpisik na dole.
Mhm.
Zlecimy na dół. O, proszę, nawet tutaj przyłapaliśmy Bellę na budowaniu. Witamy serdecznie. Zostawimy jej tutaj od razu ciach, podpisik. Niech sobie zabierze ze skrzynki. Wyspa tak samo na samym szczycie mała jak u poprzednika. E, mamy standardowo tutaj jakieś bambusiki, jakaś trzcina, malutka kaktusiarka. I to jest taka właśnie tutaj zmiana na tej edycji, że na tej edycji już można stawiać kaktusy na normalnym piasku, więc jak widzimy już tutaj podstawowa farma powstała. Troszkę owieczek, troszkę drzew. Niżej mamy jakiś tutaj parkour, także fajnie, że jakieś inicjatywy gracz, dla graczy tutaj powstają. Tutaj też widzę, że kolejny evencik jest, także bardzo fajnie, gra w kolorki. E, bardzo fajnie, kiedy gracze się tak angażują, że tworzą dla innych jakieś fajne eventy, więc naprawdę propsy za to. I tutaj niżej zobaczmy sobie, co tutaj mamy. To będzie jakiś sklep? Nie, dobra, tu póki co jest pusto. E, także tak się prezentuje ta wysepka na e, pozycji, to już jest siódmej. Moja ocenka tutaj, mm, no również dwa na dziesięć. A twoja?
Je-, jak dla mnie wysepka pięć na dziesięć, ładnie tutaj zagrody porobione, parkour, jest wesoło, ewenciki robią. Sklepik nawet też powstaje z tego co widzę. Ocenka pięć na dziesięć.
Ok, czyli widzę, że w tym odcinku Wikuśka będzie stała w opozycji do mnie i, i zwyczajnie będzie te oceny wszystkie dawała wam znacznie wyższe, także już wiem, e, kogo gracze oceniani bardziej po tym odcinku. Ok, jesteśmy na wyspie numer siedem, jest to wyspa Patrycji. Jak widzimy, mamy tutaj malutki, skromniutki sklep. E, tutaj mamy wyjście na zewnątrz, także sobie od razu pozwolimy wyjść. Już widzimy, że tutaj mamy coś więcej, już jakieś struktury tutaj się tworzą, także myślę, że już tutaj wyspa jest budowana pod wygląd. Tutaj mamy jakąś malutką platformę, która będzie budowana. Tutaj widzimy, wyspa ma no, dosyć fajny, obrany kształt, nie jest to kwadraciek jak wszędzie, także fajnie, że się to w jakiś sposób wygryza. Tutaj mamy niedokończoną ścieżkę. Wyspa Drake, teren prywatny. Aha, okej, czyli tutaj swojego ziomka wywaliła, z tego co widać. Okej, Drake jest hodowcą bambusów, no, z tego co można zobaczyć. Mamy trochę zwierząt, mamy trochę drzew. Na samym dole mamy malutką, ale fajną farmę w sumie bambusów i e, trzciny i, i pumpkinów, także fajnie. Natomiast ta struktura, nie wiem co to jest, być może jakiś magazyn, weźmy sobie do środka. Tepnę się od razu tutaj Wikuśka do mnie. Mm, tak, to musi być jakiś magazyn, ale wygląda naprawdę, naprawdę bardzo fajnie.
Cała przestrzeń jest zagospodarowana. Wiadomo, w niektórych miejscach jeszcze brakuje tabliczek, ale naprawdę wygląda to mm, bardzo, bardzo fajnie. Moja ocena tej wyspy to jest pięć na dziesięć. Wyspa numer sześć, wyspa gracza T X zero jeden. Tak ona się tutaj właśnie prezentuje z góry. Nie za dużo. Jak widzimy, Tix jest tutaj sąsiadem jednej z wysp, która już była oceniana, ale póki co no, skupiamy się tylko na Tixie. Jak widzimy, mały kwadracik po środku. E, tutaj wielka dosłownie kupa, żeby tylko podbić punkty. No nie, nie wiem, co autor miał na myśli, ale nie wygląda to ani dobrze, ani, e, ani nie jest to sprytne zagranie, jeśli on już tutaj coś takiego puszcza. U góry mamy jednego bacona, mamy tutaj prawdopodobnie jakąś namiastkę magazynu, która się będzie, który się będzie budował. Mamy dwóch villagerów, a jak wiemy, one tutaj nie są na tej edycji łatwe do zdobycia, także e, widać, że no, coś tutaj gotówki musi być. Zlecę sobie na dół zobaczyć, tam prawdopodobnie Wika biega, tak? Wika tutaj e, po dole biega, już obczaja.
Oczywiście, że tak.
Mm, no Wikuśka, co ty o tym sądzisz wszystkim?
No, jak dla mnie wysepka taka, no, dwa i pół na dziesięć. Taka, no, małe farmy troszeczkę. Tylko żeby punkty nabijać sobie zrobione rzeczy. No, nie podoba mi się aż tak bardzo.
Okej. Jaką ocenę byś wystawiła?
dwa na dziesięć.
Okej, czyli pierwszy raz z Wikuśką się zgadzamy. Generalna ocena od nas dwóch dwa na dziesięć. Wyspa numer pięć, czyli wyspa gracza wori kropka p l. Jak widzimy, kolejny mały kwadraciak. Mm, mamy tutaj większą ilość baconów z kolei tym razem. Mm, troszkę skrzynek z itemami, jakaś meloniarka, ale jak wiemy, no na piąte miejsce nie tak łatwo jest się wbić, także to nie może być wszystko. Schodzimy powolutku w katakumby, zaraz zobaczymy, co tam się będzie znajdowało. No tutaj, tutaj nie ma akurat nic, nie, nie wiem, do czego jest to pomieszczenie, ale przyszła pora, żeby skoczyć i zobaczyć, co się znajduje na samym dole. E, Wikuśka, czy ja ciebie zamknąłem?
Nie, jestem już na dole.
Okej, dobra. Także spadamy, zobaczymy, co jest na dole. A na dole mamy, e, no, nie powiedziałbym, że Twisting Vines to jest e, farma.
Duże farmy, dwie.
No, ja bardziej pod farmę zaliczam rzeczy, które, wiesz, mogą sprzedawać i im się opłaca. Twisting Vines to nie jest jakaś najbardziej opłacalna rzecz na świecie. Po prostu nabijarka punktów. Mm, mamy arbuziki, coś niżej jeszcze jest? Nie, już niżej e, nic nie ma. Także bardzo prosta wyspa, e, nie za dużo i tylko nastawiona pod zarobek i pod punktację. Moja ocenka tutaj dwa na dziesięć.
Moja również dwa na dziesięć.
Wyspa numer cztery, S trzy V L. Mm, jak widzimy, bambuski na starcie.
E, platforma dosyć już rozbudowana. Tutaj prawdopodobnie buduje nam się jakieś, jakaś sekcja z enchantem, także dosyć fajnie to wygląda. Tutaj buduje nam się mur. E, widzimy, jest to chyba pierwsza dopiero wyspa, która przełamuje e, jakby podstawowe założenia rozwoju wyspy na OneBlocku. E, mamy tutaj pierwszą wyspę, która zaczyna iść mocniej w stylistykę. E, mamy dosyć fajną tutaj chatę, lecz dość prostą. Tutaj mamy jakiś ułamek ogrodzenia. Mam nadzieję, że to ogrodzenie bardziej zostanie pociągnięte i te ścieżki, aby tutaj ten klimacik bardziej pociągnąć. No i tutaj przede wszystkim co to będzie? To pewnie będzie jakiś magazyn. Mm, tak, na dole jest magazyn, więc u góry może akurat yy, dla odmiany coś innego będzie, bo tutaj naprawdę no, sporo tych itemów się pomieści, z tego co widać, naprawdę jest sporo tutaj przestrzeni miejsca. E, I też dość fajnie to wszystko wygląda. Mm, poleźmy sobie na górę, wyjdźmy sobie z tego budynku. E, także tak tutaj góra wygląda, za dużo tutaj rzeczy e, jakby użytkowych nie ma. Ok, skrzynki pełne. Zobaczmy, może coś jest pod spodem, gdyż również e, trochę punktów tutaj jest. Pójdę sobie na G M A, zobaczymy sobie co tutaj jest. Ok, tutaj jest ta część podziemna magazynu, a tutaj co? E, tutaj jest mob grinder, ok. Ale czy mamy coś na samym dole? Czy tylko tyle wystarczyło, aby wbić się tak wysoko w ranking? Ok, nic tutaj nie ma, także e, no, dosyć, dosyć fajnie i tutaj akurat moja ocenka e, tej wysepki to jest pięć na dziesięć, a twoja?
No, moja ocenka to sześć na dziesięć i podziwiam zabudowę tego magazynu, bo ja bym nie miała cierpliwości, żeby to wybudować.
No, to zapewne dopiero początek, gdyż jeszcze tutaj spora część dachu została, pewnie tutaj jeszcze jakieś drugie pięterko będzie, także mam nadzieję, że w przyszłości rozwiniesz to na tyle, że naprawdę podczas kolejnego oceniania również się tutaj u nas znajdziesz. A my tymczasem lecimy dalej. Ok, wyspa gracza damek kropka p l i teraz oddajemy głos Wikuśce.
Malutka wyspa. Widać, że nie normalny kwadrat jak wszystkie prawie wyspy, tylko już jest inny kształt. O dziwo mała, a na wysokiej pozycji. Wysepka. Mamy malutką małą farmę, bambusy, enchanting i zobaczymy, co jest na dole.
Także lecimy na dół, już widzę, że tam jakieś namiastki farmy.
No, na dole początki farmy arbuza. Tutaj może dalej będzie co innego. Zobaczymy. Jak dla mnie wysepka cztery na dziesięć.
No, ja uważam, że tutaj leciutko przesadziłaś z tą oceną, gdyż za bardzo tutaj nie ma niczego, co by tak, e, tak ją górowało i myślę, że jest to przytyk w stosunku do wyspy, którą poprzednio ocenialiśmy, gdyż ona dostała od ciebie szóstkę, ode mnie piątkę, e, a ta się do niej nie równa, więc tutaj u mnie ocena to jest również dwa na dziesięć standardowo.
A ty jak?
Aczkolwiek oczywiście no, jest to twoja opinia, ale jeśli wy gracze się z nią zgadzacie czy nie zgadzacie, możecie dać oczywiście znać w komentarzu, co wy o tym wszystkim sądzicie. Wyspa numer dwa w rankingu. Wyspa gracza Żucia. E, numer dwa zobowiązuje. Na pewno będzie tu coś, co powoduje, że ogrom punktów jest tutaj wbity, lecz no my skupiamy się przede wszystkim na stylistyce. Na samym początku prezentuje nam się dosyć duży nieład, e, rozgardiaż, wszystko wokół wszystkiego. E, fajna tutaj brama z takich motywów japońskich, koreańskich. E, tutaj kolejna, czyli widzę, że już tutaj są jakieś sekcje na wyspie, więc dodatkowo jakieś tam punkciki na pewno będą do tego e, oceniania. Tutaj farmy zwierząt, tutaj farmy e, roślinek. Na samym środku jakieś, jakaś namiastka portalu prawdopodobnie. Tutaj jakiś magazynek, magazyn dość fikuśny, dość dziwny można by rzec. Zobaczmy, tutaj na dole jeszcze jest część. Ok, na dole już jest zupełnie, zupełnie inaczej. Jest ładniej, zgrabniej, nie ma już tylu niepotrzebnych elementów napchanych. Przejdźmy tutaj, tu coś jest? Nie, tutaj jeszcze nic nie ma. Także tą główną część wyspy zobaczyliśmy, ale czy coś jeszcze będzie na dole? Czy te punkty pochodzą tylko z górnej części? Ok, na dole nic nie ma, także fajnie, że, że nie jest tutaj nagracone. I wszystko jest zwyczajnie u góry zrobione. Także moja ocenka tutaj wyspy gracza na, pozy- na pozycji drugiej rzuci, rzucia to będzie cztery na dziesięć. A twoja?
Moja jest pięć na dziesięć, bardzo fajne, duże farmy. Domek podziwiam tak samo, bo no ładny jest. Bramy, fajnie to wszystko wygląda. Ciekawe jak będzie dalej, czy też będzie wszystko w takim stylu, czy już na przykład coś innego będzie.
Myślę, że fajnie by było, jeśli ten gracz pociągnąłby ten styl e, tych takich oddzielnych segmentów. Pomimo tego, że nie jest to jakoś zbytnio kształtne, to jednak e, e, z połączeniem tych mostów, e, tych tutaj e, ornamentów całych porobionych, no jest to jakiś e, spójny klimat, że tak powiem. Tutaj tak samo mamy e, te zielone warpet, e, warpet elementy, warpet bloki do tego użyte, m, których nie widziałem zbytnio na poprzednich wyspach.
Tak samo mamy tutaj użyte, jak widać, te, te całe um, twisting vinesy do ozdoby, co jest naprawdę, myślę, fajną, fajną rzeczą. Dodaje to uroku. Nie jest to użyte typowo pod to, żeby tylko wbić bloki, lecz użyte jako normalny blok dekoracyjny. Także chapeau bas. A my teraz lecimy do osoby, która zajmuje pierwsze miejsce w pozycji największych wysp. Moi drodzy, słuchajcie, jesteśmy na wyspie numer jeden, wyspa gracza Watorek. Zobaczmy, co niesamowitego spotkamy na największej wyspie. Czy największa wyspa okaże się również najpiękniejszą wyspą, czy zdobędzie jak największą ilość punktów? Dowiemy się, myślę, od Wikuśki, którą w tym momencie poproszę, aby przedstawiła Wam i opowiedziała o tej wyspie.
No, wysepka Watorka, no to widać, że to jest tylko i wyłącznie farma dla zarobku i dla topki. Podziwiam. Widać, że tutaj będzie drugi etap tej farmy. Ciekawe, czy będą tak samo bambusy, czy już coś innego. No, jak dla mnie ocenka dwa na dziesięć.
A to już nic więcej nie ma? To już tylko tyle?
Nie. Mhm.
Watorek numer jeden, helper?
Mhm.
A zobacz, przygotował się, zrobił tutaj na samym dole jeszcze coś. Jednak jest, nie jest tak źle, jak można byłoby sądzić.
Czyżby kolejna farma będzie u Watorka?
Być może tak, aczkolwiek w tym odcinku niestety, moi drodzy, największa wyspa okazuje się przeliczeniowo w stosunku do pozycji, którą zajmuje, największym rozczarowaniem. Watorek za pokutę nakazuje Ci stworzyć najlepszą, najbogatszą wyspę, jaką ten serwer widział. Bo jeśli przyjdziemy tutaj kolejny raz oceniać i nadal będzie tu jeden wielki las, oj, kamień na kamieniu nie pozostanie. Także Wikuśka, jaką ty tutaj wydałaś ocenę? dwa na dziesięć, dobrze słyszałem?
Tak, dwa na dziesięć.
Oj, słabo, słabo. No, moja ocena również nie będzie wyższa ani niższa, będzie w sam raz, czyli dwa na dziesięć. Watorek myślę, że jest jak najbardziej odpowiednią oceną. A wy, moi drodzy, jeśli chcielibyście uczestniczyć w takim odcinku, yy, chcielibyście być oceniani, to oczywiście zapraszamy do gry na naszych trybach. Zapraszamy na mcosada kropka p l. I P naszego serwera macie dosłownie wszędzie, opisy, yy, wyświetlają wam się na ekranie, teraz wam się coś tam wyświetla, także mcosada kropka p l, zapraszamy, wbijajcie. Było to ocenianie z trybu OneBlock, wystarczy tutaj sobie kliknąć, jesteście już na OneBlocku. E, no i co? Budować, cieszyć się grą. Mm. I tyle. Enjoy. Dziękujemy Wam bardzo za oglądanie. Wikuśka, pożegnaj się z naszymi widzami.
Pa pa wszystkim i zapraszamy na serwer.
Tak jest, także hejo, do zobaczenia.